Siemka, z tej strony Adek, witam was w bardzo ważnym odcinku na mój kanał. Chciałbym, żeby po publikacji odcinku się troszeczkę zmienił mój kanał. Przechodząc do sedna, nie chciałbym, żeby ten odcinek był jakiś długi. Chciałem powiedzieć to, co chciałem teraz wam przekazać. Mam trzy albo tam dwie informacje. Pierwszą informacją jest to, że was bardzo, ale to bardzo zawiodłem pod względem stawiania odcinków na mój kanał. Ostatni odcinek regularny pojawił się może z dwa lata temu. Tak wiecie, regularnie, regularnie zostawiałem tam co trochę was zawiodłem pod względem stawiania tych odcinków, za co was bardzo, ale to bardzo przepraszam.
Więc to trzy dni.
Mam nadzieję, że teraz, od teraz się to wszystko zmieni. Mam nadzieję, że mnie zmotywujecie tą łapeczką w górę. Już teraz przygotowałem dla was harmonogram odcinków. Odcinki będą pojawiać się w środy i w niedzielę. Tak na razie chciałbym, żeby zostały dwa odcinki na tydzień. Jeśli będę miał więcej pomysłów i tak dalej, to oczywiście, że odcinki pewnie pojawią się w jakieś dodatkowe dni. O czym was będę wszystko informować na Discordzie, do którego was zapraszam, żebyście dołączyli. Macie link oczywiście do Discorda Minecraft Squad w opisie, dlatego pamiętajcie, żeby dołączyć na mojego Discorda, żebyście tam byli, bo tam zawsze daję powiadomienie o live. Kolejną rzeczą są live'y. No niestety aktywność na live'ach w ostatnim czasie no nie jest jakaś super. Może uda mi się ją naprawić poprzez regularne nagrywanie odcinków oraz regularne streamowanie. Streamować streamuję dosyć regularnie, bo prawie codziennie robię dla was live'a. Jeśli chodzi o live'y, postaram się, żeby live'y były codziennie oprócz środy. Oprócz środy, w środę to będzie dzień dla coś mi wywaliło O B S a.
Dobra, coś odcinka.
Yy, wracając do tematu live'ów, tak jak mówiłem, live'y będą codziennie, oprócz środy. W środę będziecie mieć odcinek, godzinę, no nie będę ustawiać chyba jakieś godziny, tak nie wiem, piętnasta trzydzieści, może szesnasta, coś takiego będą publikowane odcinki. Tak samo o tej godzinie, co dzisiaj wstawiam ten odcinek, dzisiaj jest środa, piętnastego września. Dlatego chciałbym, żebyście po prostu, nie wiem, może wy nie dostajecie dzwonków na te live'y, albo jestem po prostu, nie wiem, nudnym streamerem, nie wiem jaka jest wina tego, że wy wychodzicie tak szybko z live'ów. Bo jakby ja ilość lajków mam dosyć sporą jak na live'y, ale po prostu osób na live'ie jest mało. Wy wchodzicie na live'a, po minucie z niego wychodzicie. Nie wiem, może niektórzy nie dostają dzwonków. Jeśli nie dostajecie dzwonków, to zrestartujcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczka oraz dołączcie na Discorda. Te trzy rzeczy na pewno dadzą wam, żeby będziecie wiedzieć o każdym live'ie na moim kanale. Dlatego naprawdę bardzo mi zależy na tej aktywności, bo w ostatnim czasie, no, no nie będę oszukiwać, no spadła mi mega aktywność, ale mam nadzieję, że z waszą pomocą uda nam się ją odbudować.
Live'y, tak jak powiedziałem, będą codziennie, teraz startuję TRYHC, więc na pewno coś nagram dla was z TRYHC na niedzielę. Lub może coś innego też się pojawi. Też chciałbym nowe serie zrobić. Też chciałbym, żeby stare serie wróciły. Jak ktoś oglądał mnie od trzech lat, dwóch lat wstecz, dwa lata wstecz, o tak, to wtedy widział, jakie miałem serie. Więc chciałbym również zacząć może coś wznowić, jakąś serię. Ale wam bardzo dziękuję tym osobom, które są nadal ze mną, które motywują mnie, zostawiają łapeczki w górę. Dziękuję wam bardzo, bo to wy tworzycie ten kanał. I jeszcze raz wam dziękuję i tak jak mówię, środa, niedziela będą odcinki, live'y codziennie. Mam nadzieję, że dołączycie na Discorda, że będziecie na live'ach, na odcinkach. Dziękuję. Tutaj z wami był Adek. Dzięki jeszcze raz za oglądanie tego materiału. To był taki szybki odcinek, trochę bardziej informacyjny, pogadankowy. I co? Pa pa!